Kiedy mamy docięty worek, odstawiamy go sobie na bok. Umyjemy teraz, przygotujemy skórę. Patrzę, szukam, czy są tu jakieś nacięcia, ale to opakowanie jest tak zrobione, że nie ma żadnego problemu z tym, żeby w dowolnym miejscu rozedrzeć je i wyjąć chusteczkę. Ja lubię rozłożyć i według własnego uznania ją złożyć. Myjemy skórę zawsze z dalszej strony, bo jak bezpośrednio po zdjęciu worka, to z dalszej strony ona będzie czysta. Dopiero potem przy jelicie, jeżeli mamy tutaj jakąś jelitową treść, to już staramy się albo zawinąć, albo wziąć drugą chusteczkę, żeby nie rozmazywać tego po brzuchu. Nie jest błędem delikatnie przeczyścić też taką chusteczką jelito, ponieważ to są po prostu środki myjące, to tak samo jakbyśmy umyli wodą z mydłem. Jeżeli teraz zaczęłabym wycinanie, można zostawić tę skórę do wyschnięcia. Tak normalnie będzie nam potrzebna powierzchnia do wysuszenia. Ponieważ, tak jak powiedziałam, jest to stomia na jelicie cienkim, to zastosuję tutaj chusteczkę Protektor od protekcji, czyli ochrony z płynem ochronnym. Trzeba bardzo chyba zwracać uwagę, co prawda tu wytłuszczonym a drukiem jest pokazane, że protektor to jest płyn ochronny, a lotion to płyn do mycia. Ponieważ jesteśmy w Unii Europejskiej, to możemy się uczyć języka angielskiego w ten sposób. I smarujemy pojedynczym ruchem tą chusteczką. Ona nie jest taka wilgotna jak chusteczka do mycia i naprawdę bardzo, bardzo szybko wysycha. Jeżeli jest to stomia na jelicie cienkim, ja jeszcze uszczelniam pastą uszczelniającą, ale jeżeli nie mamy pasty uszczelniającej, możemy użyć pierścieni, które chyba są mniej znane, ale też bardzo dobrze uszczelniają i dobrze użyte robią świetną robotę. Poza tym pasta uszczelniająca ma niewielką domieszkę alkoholu, której to niektórzy się boją, że podrażni, że coś zrobi złego. Pierścienie uszczelniające są tak samo złożone z podobnych składników jak każdy hydrokoloidowy plaster, który ma goić. Mają dwie powierzchnie. Ta powierzchnia, która się powinna znaleźć na wierzchu, jest pod folią, a ta powierzchnia, którą przyklejamy do skóry, znajduje się pod papierkiem. I zdejmuję sobie najpierw ten papierek.
Teraz folię. Ja nie biorę w ten sposób tego pierścienia, tylko w taki sposób, żeby go w środku dotykać. Staram się go rozciągnąć troszeczkę. One są ciągliwe, nie jakoś tak mega mocno. I nakładamy do skóry. Za mało rozciągnęłam. I na tak przygotowaną skórę zakładam worek. Zdejmuję folię zabezpieczającą tu, gdzie jest ten pomarańczowy cypideusz bez kleju, żeby można było przytrzymać. Składam worek w ten sposób, nie dotykając przylepca, żeby cały otwór był na zewnątrz. I dla tych, którzy są palpacyjnie sprawni, no bo ja jako pacjent nie widzę końcówki tutaj tej stomii pod spodem, to tym palcem trzymanym po drugiej stronie brzegu otworu nakładam i doklejam. Tutaj okienko się samo praktycznie otworzyło. Jest też ono dobrym rozwiązaniem ku temu, żeby podejrzeć. Można sobie tak rozłożyć, jak często mówię pacjentom, żeby przytrzymali chwilę na skórze ten worek, żeby on się dobrze przytrzymał chwilę dla precyzyjnych 2 minuty, 3 minuty, 1 minutę, ile kto jest w stanie wytrzymać. Ja nie jestem precyzyjna pod tym względem, a poza tym najczęściej zakładam to w szpitalu bądź w poradni i wtedy te minuty są cenne. Rzadko się zdarza tak, żebym stała przy pacjencie i przez 5 minut masowała jego brzuch, a poza tym zwykle proszę, żeby człowiek zrobił to sam, bo to już jest taka rzecz, że nawet jeżeli ktoś jest w stresie przed dotykaniem własnej stomii, to tutaj nie dotyka jej bezpośrednio. I przez worek tu można zawsze wyczuć to, że jelito jest ciepłe, że jelito jest bardzo miękkie, delikatne, nie jest tak sterczące jak ta stomia, która jest no po prostu fantomem. I mamy drugą stomię. Na tę drugą stomię założymy worek przezroczysty, żeby zobaczyć, jak to jest. Zresztą tutaj widać, że też ta powierzchnia jest troszeczkę inna. Zaczniemy od samego początku, czyli od zmierzenia sobie stomii. Ta według mnie jest na 3 cm.
Normalnie jak pacjenta uczę, czy jak pacjent sobie sam zaopatruje stomię, to nie musi do tego mieć rękawiczek, dlatego ja na tym swoim brzuchu używam po prostu własnych rąk. I tak pacjent też może to robić. I po pewnym czasie wydaje mi się, że większość moich pacjentów jest w stanie zrobić coś takiego, żeby tutaj opuszką palca dotknąć stomii, sprawdzając, czy na przykład miarka podeszła pod sam koniuszek jelita. No już jak wiemy, że na 3 cm, to tak jak poprzednio odciągamy folię, dojeżdżamy do trójeczki. Używamy nie samego czubka nożyczek, jak niektórzy, bo wtedy rzeczywiście się tak robi o coś takiego, tylko po prostu nie boimy się, jedziemy gładką linią, w końcu to ma być dla nas, to ma być ładne, eleganckie i nieuwierające. Teraz widać być może, jakich tu schodków narobiłam tym koniuszkiem nożyczek, próbując powycinać skokowo. O, i właśnie to się nawet takie koniuszki wycierają. Tu również myjemy skórę dookoła, wycieramy. Czasem ludzie się zastanawiają, czy można tak po prostu wytrzeć. No tak wycieramy, jak wycieramy własną skórę wtedy, kiedy ją umyjemy. Nie szorujemy tak, żeby krew poleciała, ale też nie da się jej wytrzeć przez mini dotyk albo bezdotykowo. Przeważnie skóra i jakby brzegi stomii na jelicie grubym nie wymagają aż tak dużej potrzeby zaopatrywania w wiele akcesoriów. Tu możemy, jeżeli potrzebujemy, założyć pastę uszczelniającą. Część osób zakłada pastę uszczelniającą na skórę przy stomii, część osób zakłada na powierzchnię przylepną worka. Ja wolę zakładać na skórę przy samej stomii. I znowu zdejmujemy folię zabezpieczającą. Ponieważ odkleiłam folię, to muszę go odłożyć. Dobrze, nie będę sobie na brzuch odkładać, bo będziecie Państwo widzieć, jaki duży mam brzuch.
O, te pierwsze banieczki to ja sobie tu odkładam. I nie wiem, czy to tak będzie może widać. Wyciskając, od razu odrysowuję wokół stomii tutaj taki, w tym trójkącie przykładam po prostu tubkę nie pionowo do skóry, nie prostopadle do jelita, tylko pod takim kątem, żeby jednocześnie, żeby ta część pomiędzy skórą a stomią była zabezpieczona. Dla tych, którzy chcą zakładać pastę na przylepiec, ponieważ z jakiegoś powodu mają obawę, że tutaj sobie nie poradzą albo nie tak pójdzie, to ja proponuję, żeby ją zakładać na sam brzeżek wyciętego przez siebie otworu, tak jakby ta położona pasta miała zmniejszyć otwór, ponieważ jak założymy worek, to ta pasta znajdzie się w tym samym miejscu, co tutaj na dole. Dlatego tylko tu zakładam na górze, ponieważ to pójdzie na górę, a na dole jest pasta już założona. I znowu składam sobie tak, żebym widziała cały otwór. Przy worku przeźroczystym albo z okienkiem można tutaj postawić też lusterko i będzie człowiek to widział, albo palcem sobie sprawdzić, czy dobrze już jest założona. Przekładam przez jelitko. To, że trochę pasty gdzieś tam się dostanie na jelito, to jest normalną rzeczą i zawsze trzeba po prostu powiedzieć człowiekowi, że to jelitu w żaden sposób nie zaszkodzi, ponieważ jelito produkuje śluz i śluz, czyli taka maź, powiedzmy, która jest wilgotna, zawsze spowoduje, że... Stomia mi uciekła, Matko Święta. Zawsze spowoduje, że ta pasta spłynie. Ona w niczym nie zrobi krzywdy jelitu. Zamykamy oczywiście worek, bo jak poleci treść jelitowa, no to wszystko, worek będzie prawidłowo założony, a treść jelitową będziemy mieć w butach albo na kolanach. I to samo przytrzymujemy, żeby nam się dobrze zintegrowało ze skórą. Jeśli chodzi o ilość, o domieszkę alkoholu w paście uszczelniającej, to zawsze powtarzam pacjentom, żeby się tego nie bali, bo to nie jest taka ilość, że człowiek się upije, ani nie jest taka ilość, żeby człowiekowi zrobiła krzywdę. To jest bardzo, bardzo niewielka domieszka, która w żaden sposób nie jest szkodliwa.
Dobrze jest, zanim się zamknie pastę, po prostu wyczyścić tutaj tę końcóweczkę, żeby tu w tych rowkach nie zostawała pasta, bo ona się wtedy osadza. Ciężko nam jest później dobrze dokręcić tubkę i niektórzy się skarżą, że pasta wysycha na brzegach, a to jest po prostu nic innego, tylko zostawienie tej pasty na działanie powietrza. I to wszystko, jeśli chodzi o zakładanie sprzętu stomijnego.